Cześć, ja jestem Wojtek z Gardbis, a dziś pokażę Ci produkt, który przenosi Twój ogród lub taras na zupełnie nowy poziom. To jest Pergola ECHO od Wiśniowski. Pergola ECHO to elegancka aluminiowa konstrukcja, która nie tylko chroni nas przed słońcem czy deszczem, tworzy całoroczną strefę relaksu. Jest dostępna w wersji przyściennej albo tak jak tutaj, wolno stojąca. Najważniejszym elementem tej pergoli są lamele, czyli obrotowe panele na dachu, które możesz ustawić pod idealnym kątem. W tej wersji obracają się one nawet do 110 stopni, dzięki czemu masz pełną kontrolę nad temperaturą i światłem. Sterowanie odbywa się za pomocą pilota Somfy, ale możesz ją również zintegrować z systemem SmartHome, na przykład poprzez centralę TaHoma Switch. Po zmroku pergola robi robotę, dzięki oświetleniu LED w listwie rynnowej oraz w samych lamelach. To nie tylko wygoda, ale też niesamowity klimat. Możesz ją wyposażyć w rolety, przeszklenia boczne, jak i również promienniki cieplne. Zamontowane czujniki wiatru i deszczu ustawiają lamele zawsze w bezpiecznej pozycji, dzięki czemu nie musisz się o nic martwić. Jeśli szukasz połączenia technologii, stylu i trwałości, Pergola ECHO jest idealnym rozwiązaniem właśnie dla Ciebie.